Tak źle na prawicy chyba jeszcze nie było. Sytuacja pogorszyła się do tego stopnia, że kiedy nawet na Zachodzie zwycięża jakaś prawicowa partia polityczna, czy przynajmniej znacząco poprawia swoje notowania, to człowiek już tak bardzo się z tego nie cieszy, bo być może jakaś tam drobna radość się pojawia ze względu na fakt, że pochód progresywnych szaleńców zostaje spowolniony, ale kiedy przyglądniemy się, jak toksyczna i destruktywna jest ta siła spowalniająca, to te pozytywne emocje gdzieś ulatują. Myślę, że nie jestem odosobniony w tych reakcjach, dlatego że kiedy spojrzy się na przykład na komentatorów polityki zagranicznej o konserwatywnych afiliacjach, to oni również za bardzo się nie cieszą i rozpatrują tego typu zwycięstwa czy wzrosty jako rodzaj mniejszego zła, aniżeli większego dobra, a nawet niekiedy toczą dyskusję, czy to aby rzeczywiście dobrze, że te partie prawicowe tyle zyskują. Drobnym pocieszeniem, choć tak naprawdę to nie jest żadne pocieszenie, jest fakt, że taka degeneracja i zwyrodnienie dotyka nie tylko obozu prawicowego, ale również lewicowego i liberalnego. Mi się osobiście wydaje, że tam w tamtych obozach również tak źle, przynajmniej od końca II wojny światowej nie było. Ale o tym będziemy rozmawiać sobie kiedy indziej, a dzisiaj przyjrzymy się właśnie tym problemom i temu kryzysowi, jaki ma miejsce aktualnie na prawicy. Proszę Państwa, fakt, że to zwyrodnienie i degeneracja dotyka wszystkich obozów, no zdaje się naprowadzać nas na taki trop, że pewne obiektywne przemiany, jakim zostało dotknięte społeczeństwo, czyli właśnie laicyzacja, taka skrajna już globalizacja kapitału z ułatwionymi przepływami treści kulturowych, a także pewne dopchnięcie i osaczenie prawej strony spowoduje, że po prostu ta prawa strona zbzikowała, wykonuje jakieś chaotyczne ruchy, <laughs> jakieś dziwne podrygi i wskutek tego chaosu doszło do pewnej zamiany. Otóż doszło do tego, że drugorzędne cechy idei prawicowej stały się pierwszorzędnymi, a pierwszorzędne drugorzędnymi. No na przykład chrześcijaństwo czy chrześcijańskie wierzenia, wiara w chrześcijański porządek społeczny stała się takim kwiatkiem do kożucha, jakieś tradycje narodowe czy regionalne podobnie, a na czoło wysunęło się zupełnie co innego. I to, o czym właśnie sobie dzisiaj powiemy, które dobrze sprawdzało się w roli swego rodzaju dodatku czy pewnej pochodnej, absolutnie nie sprawdza się w roli fundamentu, czyli mamy do czynienia z pewnym fałszywym fundamentem. Tego typu właśnie fałszywe fundamenty, które no moim zdaniem dotykają głównie jednak młodszego i średniego pokolenia prawicowców, ponieważ oni już w tej zmienionej rzeczywistości się wychowali. O tych fundamentach sobie dzisiaj opowiemy. Ja wyliczyłem takich 6. Jeżeli Państwo dostrzegli jeszcze jakieś inne, to zachęcam do pisania o nich w komentarzach. Proszę Państwa, pierwszym z nich to jest czysta negacja. Czysta negacja konkurencyjnych ideologii, co jest w pewnym sensie zrozumiałe, no bo obozy ideologiczne ze sobą walczą, ale uczynienie z tej czystej negacji fundamentu to nigdy nie może wyjść na zdrowie. Przykładowo, są osoby, które cały swój światopogląd budują na odrzuceniu feminizmu, ponieważ feminizm uważają za winny wszystkich bolączek naszej współczesnej cywilizacji, tam poczynając od niskiego wzrostu demograficznego, aż po pewną likwidację słusznych, właściwych ról płciowych. I tworzą w efekcie tej negacji taki patriarchalny i mizoginistyczny światopogląd, który też zaprzecza zupełnym oczywistościom, na przykład takim, że w niektórych obszarach kobiety rzeczywiście mają gorzej, w niektórych należą im się pewne przywileje, ażeby społeczeństwo w ogóle mogło jakkolwiek efektywnie funkcjonować. Są tacy, którzy budują cały swój światopogląd na zaprzeczeniu socjalizmu. No i efektem tego jest na przykład idealizacja obrazu przedsiębiorcy, idealizacja wolnego rynku, niedostrzeganie tego, że również on potrafi godzić w wartości konserwatywne, ale to jest właśnie efekt tego, że układamy swój światopogląd tylko i wyłącznie w opozycji do znienawidzonego właśnie lewactwa gospodarczego, ale są i tacy, którzy z drugą stronę, czyli do tego stopnia upatrzyli sobie liberałów gospodarczych jako wroga konserwatyzmu, że w opozycji do niego właśnie idealizują z kolei jakiegoś tam robotnika, załóżmy, czy klasę ludową i negują istnienie wielu takich rzeczywistych ciążących na przedsiębiorcach uregulowań, prawda?
Inni z kolei na antywegetarianizmie czy na antybambizmie budują całe swoje, czy na antyekologizmie cały swój światopogląd. No i epatują wręcz takimi zaprzeczeniami, wylewając dziecko z kąpielą, zamiast podejść solidnie do tej ideologii, z którą polemizują. Bo powiedzmy sobie prawdę, nie ma ideologii, która w 100% operowałaby tylko fałszywą wiedzą, tylko fałszywymi postulatami. Nawet w najgłupszych ideologiach, no w moim prywatnym rankingu najgłupszą ideologią jest antynatalizm i libertarianizm i anarchokomunizm, takie trzy powiedzmy ex aequo. Nawet w tych najgłupszych ideologiach odnajdziemy jakieś tam elementy prawdziwe, jeżeli chodzi o opis rzeczywistości, odnajdziemy jakiś jeden czy drugi słuszny postulat. Natomiast co dopiero mówić o tych ideologiach bardziej kontrowersyjnych, gdzie tych właściwych elementów diagnozy i postulatów jest więcej. No ale my tutaj wylewamy dziecko razem z kąpielą, w związku z tym nie możemy opisać właściwie rzeczywistości. No, jeżeli na czystej negacji budujemy prawicowy światopogląd, to gdzie tu jest w ogóle miejsce na miłość bliźniego i na jakąś pozytywną wizję społeczną, skoro tylko walczymy, tylko zwalczamy. To jest po prostu moralność i wizja rewolucyjna, tylko że au rebours, ale również destruktywna, ponieważ również wyłącznie negatywna. Kolejnym fundamentem, na której buduje część prawicy młodego i średniego pokolenia swój światopogląd, jest uznanie niepoprawności politycznej za wartość samą w sobie. Mamy tu do czynienia z takim skrajnym odbiciem w drugą stronę, czyli jeżeli na przykład tam nadwrażliwe różne korporacje, rządy i tak dalej zaczynają zwalczać rasizm w sposób systemowy i wypatrując tego rasizmu w miejscach, gdzie go w ogóle nie ma, no to my będziemy na chama po prostu w sposób zwulgaryzowany określać te inne osoby o innych kolorach skóry. Jeżeli rzeczywiście zbyt mocno chroni się w niektórych obszarach kobiety, no to my będziemy nazywać te kobiety najgorszymi <laughs> możliwymi przymiotnikami. Tylko że efekt jest taki, że zmieniamy się w ten sposób w dzikusów, a samo postępowanie nosi znamiona takiego gówniarstwa i chamstwa zwykłego i prowadzi do tego, że zmieniamy się w barbarzyńców i w motłoch, który po prostu wyzywa różne grupy społeczne. I dodatkowo jeszcze intelektualizuje to sobie w ten sposób, że właśnie będąc chamskimi, będąc barbarzyńskimi, my tu walczymy z poprawnością polityczną i przesuwamy okno Overtona. Czyli to jest tak naprawdę intelektualizacja i próba nadania takiego moralnego pozoru, dawaniu upustu jakimś tam animalnym instynktom, jakiemuś gniewowi, furii, frustracji, która w nas drzemie, czyli coś zgoła nieprawicowego, bo prawica no raczej idzie w stronę kontroli tych naszych animalnych impulsów, ujarzmienia ich w pewne ramy, w pewnych ramach kulturowych, a nie a nie zmienianiu się w dzikusów. Tak więc jeżeli uważamy, że niepoprawność polityczna jest wartością sama w sobie, to będziemy się coraz bardziej barbaryzować, będziemy coraz bardziej nie do odróżnienia od tego, powiedzmy sobie, niekulturalnego elementu naszego społeczeństwa. Kolejnym fałszywym fundamentem powstałym wskutek tego przesunięcia, o którym mówiłem na początku, jest totalne odrzucenie przekazu głównego nurtu. I tutaj podkreślam słowo totalne. I w ten sposób z przekonania o tym, że jesteśmy karmieni kłamstwami właśnie przez wielkie media, dochodzimy do takiej fałszywej heurystyki, że jeżeli coś jest w głównych mediach przedstawione, to to jest na pewno nieprawda. Jest to albo w wersji skrajnej zmyślone w celu tam pognębienia nas, zniewolenia i tak dalej, albo jest pod tym drugie, trzecie, czwarte i piąte dno. W świetle tego typu prawicowca, który ufundował sobie swój światopogląd na totalnym odrzuceniu przekazu mainstreamowego, osoba, która w cokolwiek uwierzy, co zostaje podane w mediach głównego nurtu, jest frajerem, choćby była to zupełnie podstawowa, <laughs> oczywista informacja. Natomiast dochodzi w ten sposób do szukania alternatywnych wyjaśnień i ludzie w stanie są uwierzyć, operując tą heurystyką, w coś zupełnie absurdalnego, idiotycznego i antynaukowego, ale sprawiającego, że możemy poczuć się lepiej od tych frajerów, którzy tą paszę spożywają, którą tam właśnie jacyś wielcy tego świata im wlewają do umysłów przez tam różne odbiorniki telewizyjne i tak dalej. To oczywiście jest karmienie swojej własnej pychy i pójście na łatwiznę, zwolnienie pewnych zasobów poznawczych z analizy tego, co w tych mediach głównonurtowych jest prawdziwe, a co nie, tylko po prostu skreślenie z góry wszystkiego i sprawienie, że no, czujemy się lepiej w związku z tym od innych, bo jesteśmy tacy krytyczni, prawda? Podczas gdy tak naprawdę jesteśmy bezkrytyczni, bo bezkrytycznie odrzucamy. Te elementy, które Państwu wymieniłem, prowadzą do kolejnego fałszywego fundamentu, który ja bym tak określił takim młodzieżowym słowem krawędziowość, tutaj z angielskiego edgy. To przejawia się w tym, że wszelkie znamiona jakiejkolwiek miękkości, wyważenia traktowane są w ogóle jako cecha liberalna, którą należy z góry potępić i odrzucić. Czyli w świetle tej krawędziowości nie ma miejsca na żaden niuans, nie ma miejsca na żadną precyzję, jest tylko i wyłącznie miejsce na walenie młotem. A jeżeli ktoś prezentuje pogląd wyważony, na przykład odchodzi od monokauzalizmu, wskazuje, że sprawy są bardziej skomplikowane, no to to jest liberał. Żaden pogląd wyważony nie ma prawa się ostać, bo jeżeli już ktoś taki prezentuje, no to oznacza, że przesiąkł duchem czasu i w ogóle nie ma co z nim rozmawiać. Tylko ekstrema, tylko głupio radykalne ideologie, bo cała reszta jest już spaczona liberalizmem. Kolejna rzecz, i tutaj już odejdziemy troszeczkę od tego rodzaju elementów, które mogły się kojarzyć tak trochę bardziej z tak zwanym alt-rightem, do takiego liberalno-prawicowej strony. Otóż istnieje też grupa prawicowców, która jest zmęczona tym wszystkim, zmęczona tą polaryzacją, tą radykalizacją nastrojów i tym podobnymi zjawiskami. W związku z tym wyniosła pewną drugorzędną cechę prawicy, jaką jest spokój społeczny, bo też istotną, tylko ona nie jest trzonem. I stara się właśnie, ażeby tylko był spokój, ażeby ludzie się dogadali, ażeby się nie kłócili, ażeby to wszystko jakoś funkcjonowało, są w stanie na ołtarzu tego fundamentu położyć wszystko inne. Czyli na przykład wróćmy sobie do kompromisu aborcyjnego, no bo przecież teraz wszyscy się kłócą, to powoduje jakieś niesnaski, to powoduje burzenie spokoju społecznego, a przecież to jest element konserwatywnego światopoglądu, że ten spokój i ład powinien funkcjonować. No i z tego zmęczenia, zniechęcenia i też takich katastroficznych wizji, do czego to może doprowadzić, no są w stanie poświęcić priorytety. Więc tego typu przesunięcie również obserwujemy, również wydaje mi się ono niebezpieczne i to z kolei prowadzi do drugiej ekstremy, czyli do takiej prawicy mięczaków, która jest w stanie ustąpić, byle tylko było dobrze, byle tylko było miło. No to tutaj można wymienić wiele takich postaci życia internetowego. Jak Państwo może chcą mnie wyręczyć, to mogą takich wyznawców świętego spokoju w komentarzach wpisać. Jestem <laughs> bardzo ciekawy, kogo kwalifikują Państwo do tego rodzaju skrajności. Taki ostatni element wpływający na dekompozycję obozu prawicowego to jest efekt powstania takich małych, prywatnych kościółków, różnych autorytetów internetowych, prawicowych, czyli takie kulciki jednostek. Osoby obserwujące te autorytety internetowe jakoś tam z nimi zżywają się trochę emocjonalnie i w ogóle nie biorą pod uwagę faktu, że taka osoba, która musi no, o wszystkim coś powiedzieć od czasu do czasu, ponieważ algorytm wymusza na niej nieustanne mówienie, nieustanne produkowanie kolejnych materiałów, no często zaczyna mówić o rzeczach, o których nie ma pojęcia tak naprawdę. W związku z tym duża część tego, co mówi, współtworzy fałszywy obraz rzeczywistości, no ale te osoby no, wchodzą w rolę takich małych wodzów, no i prawicowcy, którzy mają większą skłonność, wydaje mi się, jednak do cenienia indywidualnych postaci, Grupują się wokół nich i między sobą się naparzają. No i tutaj mamy właśnie tam fanów pana Michalkiewicza, fanów pana Gadowskiego, pana Warzechy i tak dalej. Oni tam między sobą albo czasami razem, albo między sobą się naparzają, podczas gdy osoba, która rzeczywiście chce zrozumieć rzeczywistość, no nie może na zasadzie jakiejś sympatii czy poczucia przynależności do takiego kościółka autorytetu internetowego funkcjonować. Musi sięgać między innymi po na przykład jakieś podręczniki, żeby nie zawierzać na słowo. No, życie na nas trochę i jego tempo wymusza zawierzanie na słowo w niektórych rzeczach, ale naprawdę jeżeli ktoś tutaj taki omnipotentny nam się wydaje, takim chodzącą encyklopedią wiedzy o wszystkim i my kupujemy to, co on mówi, nie jako pewną interpretację tej osoby, pewną opowieść, ale jako zbiór faktów, zwłaszcza w tematach, na których my się nie znamy, no to to musi doprowadzić do znacznego spadku naszej wiedzy o świecie, bo jeszcze na byciu fałszywej, zamiast przyznania tego, że się na czymś nie znamy. Proszę Państwa, to wszystko składa się na taką złą kondycję prawicy i zniechęca do siebie bardzo wiele osób, które teoretycznie mogłyby do niej przylgnąć, no bo jednak każdy prawicowiec jest swego rodzaju albo reklamą, albo antyreklamą tego obozu. Niewielu jest ludzi, którzy potrafią odseparować wyznawców danej idei czy zwolenników danej idei od samej idei. Bardzo często ten efekt psychologiczny jednak przytłacza i ktoś na przykład odchodzi od prawicy bądź do niej się nie zbliża, nawet nie dlatego, że on przestał wierzyć w te wartości, tylko po prostu został do tego stopnia zniechęcony. Jeżeli ktoś potrafi to odseparować, no to świetnie, to znaczy, że posiadł pewną zdolność odgrodzenia się od swoich własnych emocji, ale to naprawdę jest znaczna mniejszość osób. W związku z tym powinniśmy zdać sobie sprawę z tego, że zachodzi ta zamiana fundamentów prawdziwych na fałszywe, że dochodzi do przesunięcia i umieszczenia z cech drugorzędnych prawicy czy pochodnych cech pierwszorzędnych i fundamentów, na których po prostu ten obóz musi dojść do pewnego wypaczenia. No i to jest ten mój przekaz dzisiaj dla Państwa. Ktoś to musi nazwać. Ja zdaję sobie sprawę, że w ostatnich czasach, czy to na YouTubie, czy na Twitterze, dosyć sporo krytykuję prawicę, ale tutaj chciałem Państwa zapewnić, bo takie się pojawiły podejrzenia, że to ja jakiś kryzys tożsamości przechodzę swojej prawicowej. Nie. Ja właśnie odgradzam i oddzielam system wartości, do którego mi blisko, od osób, u których dochodzi do pewnego przetasowania tych fundamentów i one mnie nie zniechęcą. Ja dalej do tych wartości będę lgnął, dalej te wartości będę propagował, ale nie wyznaję, jak już mówiłem w ostatniej audycji, moralności opartej na lojalności. W związku z tym będę zwracał na te rzeczy uwagę, tym bardziej, że widzę, jak również wielu prawicowców jest zniechęconych tą sytuacją, która aktualnie ma miejsce. Tak więc to trzeba nazwać, trzeba próbować się poprawić. Ja również popełniam wiele błędów z tych, które tam wcześniej wymieniłem, więc to nie jest tak, że ja tutaj się stawiam w roli jakiegoś mentora, bo ja sam też często moje zachowanie jest tego typu cechami przesycone, więc mówię to takoż dla Państwa, jak i dla siebie. Mam nadzieję, że tutaj nikt nie dokona jakiegoś fałszywego uogólnienia, nie poczuje się dotknięty. Po prostu trzeba dokonać pewnej ewaluacji naszej własnej kondycji, jeżeli chcemy przekonywać, jeżeli chcemy zyskiwać przewagę w tej walce ideologicznej. Na tym skończyłbym tę dzisiejszą pogadankę. Bardzo dziękuję za wytrwanie do końca. Jeżeli Państwo chcieliby wspomóc moją pracę, to oczywiście najbardziej mile widziane są wpłaty. Można postawić mi kawę za dobry program, małą, średnią bądź dużą na serwisie Buy Coffee, link w opisie. Można również zostać moim patronem na stałe, jeżeli Państwo cenicie moją pracę, uważacie, że jest pożyteczna i przynosi dobre owoce, to zachęcam do zostania moim patronem na Patronite. Też link znajdą Państwo w opisie. Tradycyjny apel o subskrypcję, o lajki, o rozpowszechnianie oraz o komentowanie, bo myślę, że temat jest gorący i tutaj wiele padnie też słów pewnie przykrych w stosunku do mnie, krytycznych, więc, ale nie trzeba się tego obawiać, po prostu chodzi nam wszystkim o to, żeby poprawiać się, żeby się rozwijać, a bez odnalezienia i zidentyfikowania pewnych błędów, pewnych negatywnych procesów tego nie da się zrobić. Jestem przekonany, że tutaj większość z Państwa doskonale to rozumie. Dziękuję uprzejmie za wysłuchanie i zapraszam na kolejną audycję, która już niebawem.